Sony Pictures od długiego czasu ma kłopoty z tworzeniem udanych produkcji filmowych bazujących na postaciach z komiksów w ramach własnego uniwersum. Choć miały miejsce pewne sukcesy, jak trylogia Spidermana z Tobey Maguire'em czy Niesamowity Spider-Man z Andrew Garfieldem oraz udana współpraca z Marvel Studios przy Spider-Manie w ramach MCU, to jednak ich własne projekty skoncentrowane na postaciach związanych ze Spider-Manem pozostawiają wiele do życzenia. Madame Web, najnowsza produkcja, tylko potwierdza te obawy. Sony zdaje się być daleko w tyle za Marvel Studios i DC Studios, jeśli chodzi o filmy o superbohaterach. Madame Web to chaotyczne widowisko, które nudzi od początku do końca, nie dostarczając żadnej rozrywki. To tylko wierzchołek góry lodowej problemów tego filmu. Cassandra Webb, pracująca jako ratowniczka medyczna u boku Bena Parkera, doświadcza tajemniczych wizji związanych z jej zmarłą matką Constance i plemieniem pająkoludzi z Peru. Kiedy ratuje trzy dziewczyny przed Ezekielem Simsem, zaczyna zdawać sobie sprawę, że posiada zdolność do przewidywania przyszłości. Tymczasem złoczyńca również doświadcza wizji swojej śmierci z rąk Julii Carpenter, Ani Corazon i Mattie Franklin. Cassie musi chronić nastolatki przed losem, jednocześnie ucząc się kontrolować swoje nowe moce. Sims nie zaprzestanie prób, dopóki dziewczyny nie będą martwe, co umożliwi mu realizację jego okrutnych planów. Film Madame Web stanowi nietypowy przykład, gdzie przestrzegano konwencji filmów o superbohaterach, choć te schematy sięgają lat 90., ale o tym za chwilę, nie umieszczając w centrum uwagi żadnych bohaterów. Cassandra doświadcza wizji, lecz jej postać pozostaje bardziej zagubioną kobietą niż bohaterką. Natomiast trzy dziewczyny mające potencjał stać się superbohaterkami w przyszłości obecnie borykają się z typowymi problemami nastolatków. Przy takim zestawieniu film mógłby być lepiej odebrany jako mniejsze, bardziej intymne kino niż wielki, spektakularny blockbuster akcji. Nie musiałby być aż tak kiepski, gdyby skoncentrowano się na nim jako na thrillerze. Bez zbędnych nawiązań do Spidermana i kiepsko wyglądających kostiumów, zwłaszcza głównego antagonisty. W rezultacie otrzymujemy klasyczną historię początków, w której brakuje środka i konkretnego zakończenia, przechodząc od razu do finału. Studia filmowe muszą w końcu zrozumieć, że powierzenie takich projektów niedoświadczonym twórcom zwykle kończy się niepowodzeniem. Chociaż S.J. Clarkson może mieć bogate doświadczenie w serialach, w tym przy Defendersach, to nigdy wcześniej nie prowadziła tak dużego projektu, co widać w każdej minucie Madame Web. Brakuje filmowi spójności, powtarzają się nieudane chwyty, zarówno narracyjne, jak i formalne, a kulminacja tego występuje w przypadku wizji Cassie, które są najmniej atrakcyjnym sposobem prezentacji przyszłości.
Dodatkowo, praca kamery wywołuje uczucie nudności. Obawiam się, że to nie tylko jej wina. Kręcąc niepotrzebne bączki, które miały nadać całości atrakcyjności, ale kojarzą się raczej z najbardziej kontrowersyjnymi produkcjami Michaela Bay'a. Trudno uwierzyć, że Madame Web może być gorsza od Morbiusa, ale pod wieloma względami tak właśnie jest. Przygody wampira z Jaredem Leto miały przynajmniej tę zaletę, że niektóre sceny były przypadkowo śmieszne, co pozwalało na korzystanie z nich w postaci memów, aby złagodzić wrażenia z oglądania filmu. Jednakże w przypadku Madame Web ten aspekt znika, ponieważ brak tutaj elementu humoru. Żarty są okropnie nudne, a całość filmu jest zbyt poważna i monotonna, aby krytykowanie jego błędów, braku logiki czy słabych dialogów było choć trochę zabawne. Nawet same sceny akcji są beznadziejne, pozbawione finezji i kreatywności, a słabe efekty specjalne tylko pogłębiają rozczarowanie. W filmie Madame Web istnieje jednak jeden element wart pochwały. Grająca główną rolę Dakota Johnson stara się jak może, aby stworzyć interesującą i charyzmatyczną postać. Jednak beznadziejny scenariusz staje na jej drodze. Johnson prezentuje się przekonująco, co tylko podkreśla niedociągnięcia reszty obsady. Sydney Sweeney i Isabela Merced również angażują się w swoje role, chociaż widać, że młode aktorki mają trudności, zwłaszcza gdy materiał, z którym muszą pracować, jest niewystarczający, a kwestia budowania postaci została zaniedbana podczas produkcji filmu. Główny antagonista także nie spełnia oczekiwań, jednak nie jest to wina Tahara Rahima. Aktor po prostu nie miał odpowiedniego materiału do pracy, a jego postać pozbawiona jest głębi. Można by go równie dobrze zastąpić wielkim pająkiem, a efekt byłby podobny. Chciałbym poznać powody, które skłoniły Sony Pictures do stworzenia już czwartej produkcji w ramach swojego uniwersum, kontynuując nieudane filmy superbohaterskie z początku XXI wieku. Po Morbiusie można by się było spodziewać, że wyciągną jakieś wnioski, ale wyraźnie brakuje w studiu kogoś, kto potrafiłby postawić twardy opór. Niestety, Madame Web nie pokazuje żadnej poprawy, nie przedstawiając żadnych argumentów przemawiających za kontynuacją tego beznadziejnego i niepotrzebnego uniwersum. Mam nadzieję, że Marvel Studios nie pozwoli na połączenie obu serii i pozwoli Sony nadal tonąć. Im prędzej ten projekt zostanie porzucony, tym lepiej dla kina, fanów i postaci z uniwersum Spidermana, które są kolejno masakrowane w tych filmowych eksperymentach.